No siemaneczko, moi drodzy widzowie, ja się nazywam Misiowaty. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Q&A, taką historię o mnie, czyli opowieść o mojej osobie skromnej. Także moi drodzy, zapraszam was do wysłuchania tego, co ja wam opowiem o sobie. Zaczynamy, no to co? Lecimy z tematem, moi drodzy, nie ma spania. No to co? Mam na imię Michał, mam 28 lat, mieszkam w Gdyni. Urodziłem się w Gdyni i cały czas mieszkam w Gdyni. Jestem osobą z niepełnosprawnością. Od urodzenia choruję na padaczkę, mam wodogłowie, mam lekkie upośledzenie w stopniu lekkim, jestem wcześniakiem. W szkole mi dokuczali z powodu tego, że jestem inny, że jestem niepełnosprawny. A to dlatego, że chodziłem do szkoły masowej, po czym poszedłem do szkoły specjalnej. Powiem szczerze, że w szkole specjalnej mniej mi dokuczali, ale też dokuczali. Ale w szkole specjalnej zdobyłem nowych znajomych, kumpli miałem, koleżanki, przyjaciółki. Z niektórymi mam kontakt do dzisiaj, ale to jest rzadkość w dzisiejszych czasach. Każdy jest zalatany swoim trybem życia, ale co tam. Także tutaj poznałem też różnych znajomych, mam swoich bliskich przyjaciół, znajomych poza szkołą i to jest najważniejsze. Także tutaj jeszcze choruję tutaj mam chorobę, fobię lękowo-społeczną, depresję, no i leczę się u lekarza psychiatry, że tak powiem, u neurologów się leczę. No ale cóż, takie życie. Nie każdy może być zdrowym. Jeden jest chory, drugi jest zdrowy. Choroba nie wybiera, że tak powiem. Zawsze tak, co ja tutaj mam do powiedzenia jeszcze. Moja choroba, ta fobia społeczna się objawia tym, że czasami wolę być sam, ale też nie mogę być sam całkowicie, też potrzebuję być w centrum uwagi. Wtedy wiem, że jestem bezpieczny przy kimś, przy swoich bliskich znajomych, przyjaciołach, których ufam, przy rodzinie, to jestem bezpieczny. Moje zainteresowanie to fotografia, nagrywanie filmów na YouTubie, lubię majsterkować, lubię prace plastyczne, lubię też działać technologicznie, czyli naprawiać komputery, dubać w komputerach, w telefonach. Czasami naprawiam, czy też doradzam, jaki sprzęt kupić, jak naprawić dowolny sprzęt. Działam też, przez jakiś czas działałem jako wolontariusz. W wolontariacie szkolnym brałem czynny udział w kółku teatralnym. Lubię zwierzęta, mam dwa koty, Kajtka i Shreka i psa Sysunia oczywiście. Lubię spacery po lesie, pomimo tego, Że jestem osobą z niepełnosprawnością, to daję sobie radę. Bywają momenty, że moja niepełnosprawność daje o sobie znać, ale jestem dzielny i cieszę się, że mogłem opowiedzieć o sobie. Na koniec dodam, że prowadzę kanały na YouTubie. Pierwszy kanał to Podróże Vlog. Oczywiście Podróże Vlog to jest kanał stricte z podróżami. Podróżuję po Gdyni, po Sopocie, po Gdańsku, po okolicach Trójmiasta. Ogólnie, gdzie się pojawię, to nagrywam. Oczywiście drugi kanał to Przemyślenia Vlog. Mam też Instagrama. To by było na tyle z opowieści o mnie. Czy nadal chcesz się ze mną kumplować, pomimo że jestem osobą z niepełnosprawnością, bo większość zdrowych nie akceptuje mnie. Miałem przypadek taki. Znajoma mnie nie akceptowała i jej znajomi, także ja urwałem ten kontakt z tą osobą. Pomimo tego, że ta osoba chciała się ze mną spotykać, ale tylko dlatego się chciała ze mną spotykać, bo po prostu, jakby to powiedzieć, miała ku temu powódki, no ale cóż, korzyści się skończyły z tego, że się ze mną zadawała, ja urwałem ten kontakt i powiedziałem koniec, nie chcę już się zadawać z tą osobą. Także tutaj powiem, taki przypadek miałem nieprzyjemny. No i też czasami się zdarza, że moi koledzy, koleżanki zaczynają już, mają jakieś awersje do tego, że jestem niepełnosprawny. Coś się po prostu im popierniczyło w mózgu, choć sami są niepełnosprawni. No i co? No i po prostu żyję z tym, że po prostu trzeba znaleźć sobie nowych znajomych, nowych przyjaciół, takich szczerych, a nie tylko po prostu mieć przyjaciół, którzy wykorzystują, bo ja mam takich przyjaciół, którzy nie wykorzystują, wręcz mi pomagają i ja im pomagam, darzę ich sympatią, toleruję ich, oni mnie akceptują, tolerują, wspierają mnie, pomimo tego, że czasami im daję w kość. Także jeżeli byś nie chciała, nie chciał się ze mną zadbać, to ja uszanuję tą decyzję, nie będę naciskał, ale jeżeli byś chciała, chciał się ze mną przyjaźnić, kolegować, kumplować, zadawać. Owszem, możemy popisać, pogadać, ale to też, kurczę, działa w obydwie strony, że nie zawsze, ja rozumiem, że nie każdy ma zawsze chęć i ochotę na rozmowy, także to tutaj bym troszeczkę się posprzeczał z niektórymi osobami, no ale cóż, nie będę się kłócił, bo to nie ma sensu.
Także tutaj bym powiedział, po co się kłócić, jak można wszystko załatwić łagodnie. Widzę, że nie chcesz utrzymywać kontaktu, nic na siłę. Skoro nie odzywasz się do mnie, z innymi piszesz, niby ja daję tobie motywację do dobrego życia, że jestem dobrym przyjacielem. To są tylko słowa, bez pokrycia. Każdy tak mówi, gada, a co do czego, to i tak kontaktu nie ma. Zawsze słyszę, nie mam czasu pisać, ani rozmawiać, ani się spotkać. Albo wieczne wymówki. Już ja nikomu nie ufam, boli mnie to, jak ludzie mnie traktują. Teraz to ja ludzi będę traktował, jak oni mnie. To, co ludzie mówią o mnie, że jestem ich przyjacielem, to jest gówno prawda. Bo gdyby tak było, to by się ludzie sami odzywali, pomimo tego, że są zajęci, choćby znaleźli parę minut, 5 minut. Te złote 5 minut dla mnie by znaleźli, a nie, że ja się pierwszy odzywam. Nie ma miłości i przyjaźni, chociaż ja w to nie wierzę. Także moi drodzy, tutaj, no cóż, ciężko znaleźć ludzi, z którymi można normalnie rozmawiać i iść wspólnie przez życie. Większość nie walczy o siebie, zamiast wierności oraz odpowiedzialności za słowa, obietnice czy czyny mamy wszechobecne kłamstwa, fałsz i zdrady. I powiem szczerze, że to jest prawda, to tutaj powiedziałem, przeczytałem. Ludzie piszą i odpisują do tych osób, z którymi chcą rozmawiać. Jeśli ktoś wciąż powtarza, że jest zajęty, odpuść. Nie warto walczyć o taką relację. Ludzie nie są święci. Ja nie mówię, że ja jestem święty, bo nie jestem, albo chciałem powiedzieć, co myślę, a jak chcę powiedzieć, co myślę, to i tak ludzie mają wyjebane w to, co myślę. Żyć w zgodzie. Ja chcę żyć w zgodzie z ludźmi, tylko ludzie dbają o swój tyłek, a mnie wykorzystują na każdym kroku. Jak Bóg Kubie, tak Kuba Bogu. Ja od tego nowego roku staram się być sobą, a nie podporządkowywać się komuś, komu tak naprawdę nie zależy na mnie, jako na człowieku, tylko na osobie, która się zna na różnych rzeczach i po prostu rozwiązuje prywatne problemy moich znajomych, a tak nie powinno być. Także moi drodzy, czasami pomyślcie o drugiej osobie, a nie krzywdźcie osobę, bo coś tam, bo ktoś coś powiedział na tą osobę i tak dalej. Żebym przyjął twoją krytykę, musi mnie obchodzić twoja opinia. Hehe, a nie obchodzi. Obecnie uprawiam roszczeniowość umiarkowaną. Jeśli mnie ktoś zawiódł, to oszczędzam mu wywodów na temat przykrości, jakie doświadczyłem. Roszczę sobie natomiast prawo do umiarkowanego kontaktu oraz życzliwej obojętności. To w pewnym sensie takie mam cię w dupie, bez uprzedniego smrodu, który może wywołać sensację wśród ludzi pozbawionych umiejętności prowadzenia sensownych, szczerych rozmów. A czy wy tak uważacie? Bo myślę, że co niektórzy tak powinni uważać na to, co mówią i z kim się zadają. To jest chore, żeby krzywdzić drugiego człowieka. Naprawdę, to jest mega słabe i chore. Także tutaj bym powiedział, no cóż, taki mamy kurde klimat. Żeby się nie kłócić, to i tak trzeba powiedzieć, co się myśli. Niestety. Ale powiem tak, czasami warto być. Zaufanie do drugiego człowieka to skomplikowana sprawa. Zaufanie to nie tylko poczucie, że możesz komuś wszystko powiedzieć. Zaufanie to także przekonanie, że ta druga osoba nie zrobi ci krzywdy. Tylko ten, kto ma odwagę mówić to, co myśli, zasługuje na pełne zaufanie. Być może człowiek taki wyrazi się czasem niezręcznie, a nawet niegrzecznie, ale nie będzie mnie oszukiwał. Pozdrawiam. Jeżeli ten filmik ci się spodobał, to wiecie, co robić. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Do zobaczenia w następnym vlogu.